Cześć, dzień dobry. Widzisz ten film? To masz usłyszeć te wiadomości. A zatem czego nie wiesz, a masz usłyszeć. Karta czwórki kielichów. Dostrzegaj swoje możliwości, swój potencjał, nie marnuj swojego zasobu. Karta czwórki kielichów jest kartą, która mówi o tym, żeby zwracać uwagę na szczegóły. Kolejna karta jest tutaj karta śmierci. Pozwól sobie na transformację. Zrób miejsce temu nowemu, co chce nadejść. Kolejna karta jest tutaj karta sprawiedliwości, która mówi o tym, żeby czytać to, co się podpisuje, ale to też jest czas rozliczeń, ale także i takiej samoinwestycji, ale karta sprawiedliwości to też jest zrób plan działania. Karta Asa Monet jest kartą inwestycji, budowania swojej przestrzeni zawodowej, a warto inwestować w relacje, które Cię wzmacniają. No i karta dziewiątki kielichów jest kartą, która mówi o tym, nie wszystko złoto, co się świeci. Zwróć uwagę też na aspekt żywienia i mm, pamiętaj o tym, żeby pozostawać sobą. Nie musisz na siłę się dopasowywać, bo otoczenie tego wymaga. No i ostatnia karta, karta piątki kielichów. Naucz się stawiać granice. Nie pozwól na to, aby ktoś przypierał cię do muru. Dobrego i owocnego czasu Wam życzę.